O, o, ej. Ja jestem z telepatią pieniądze na ziemi, na ziemi. Yeah. Uuu. Yeah, yeah. Ja jestem za telepatą pieniędzy na ziemi, na ziemi. Ja czuję telepatę pieniędzy na ziemi. Yeah. Ja tworzę telepatę właśnie ją. Pieniędzy na ziemi i to prawdą jest. Ja kocham telepatę pieniędzy na ziemi. I mówiąc telepatę pieniędzy na ziemi, ja widzę telepatę pieniędzy też. I na ziemi ona właśnie, a ja wiem, że telepatę na naszej ziemi pieniędzy właśnie to prawdą jest. Ja wiem, że telepatę pieniędzy to dla mnie prawdą, to jest prawda, ludzie. Ja jestem za pieniędzy, telepatą pieniędzy w wodzie i to prawdą jest. Telepatą pieniędzy też. Yeah. Jestem za telepatą pieniędzy w wodzie też. Ja czuję telepatę pieniędzy w wodzie też. Ja tworzę telepatę pieniędzy też. I w wodzie i to właśnie prawdą jest. Ja kocham telepatę pieniędzy też. W wodzie i to właśnie prawdą jest. Ja mówiąc telepatę przy wodzie też. Pieniędzy i to właśnie prawdą jest. Ja widzę telepatę pieniędzy też. W wodzie ona właśnie prawdą jest. Ja wiem, że telepatia w wodzie jest. Pieniędzy i to właśnie prawdą jest. Ja jestem za telepatą pieniędzy też. Właśnie na powietrzu też. Ja czuję telepatę w powietrzu też. Pieniędzy i to właśnie. Ja tworzę telepatę w powietrzu również. Kocham telepatię w powietrzu również. Kocham telepatię w powietrzu również. I to pieniędzy, i to prawda jest ludzie. Mówiąc telepatę pieniędzy też. Na powietrzu właśnie prawdą to jest. Ja widzę telepatę w powietrzu też. I wiem, że właśnie prawdą jest. Jestem za telepatą, telepatą pieniędzy też. Przy ogniu i to właśnie prawdą jest. Ja czuję telepatę pieniędzy też. Przy ogniu i to właśnie prawdą jest. Ja tworzę telepatę pieniędzy też.
Przy ogniu i to właśnie prawdą jest. Ja kocham telepatię pieniędzy też. Przy ogniu i to właśnie prawdą jest. Ja mówiąc telepatię pieniędzy też. Przy ogniu i to właśnie prawdą jest. Ja widzę telepatię pieniędzy też. Przy ogniu i to właśnie prawdą jest. Ja wiem, że telepatia pieniędzy też. Przy ogniu i to właśnie prawdą jest. Ja wiem, że telepatia pieniędzy też. Przy ogniu właśnie również prawdą jest. Jestem za pieniędzmi też, telepatii, przestrzeni i czasu też. Czuję pieniądze w telepatii też, na przestrzeni i to właśnie również prawdą jest. Tworzę telepatię pieniędzy na przestrzeni i to właśnie również prawdą jest. Kocham telepatię na przestrzeni prawdzie te, na prawdzie też pieniędzy prawdą jest, ej. Kocham telepatię na przestrzeni też. Mówiąc telepatię pieniędzy na przestrzeni też. Ja widzę telepatię pieniędzy też. Na przestrzeni ona właśnie prawdą jest. Ja wiem, że telepatia pieniędzy też. Na przestrzeni właśnie prawdą jest. Ja wiem, że telepatia przestrzeni też. Na przestrzeni właśnie prawdą. Jestem telepatą i mam pieniądze. Na ziemi i powietrzu również też. W wodzie i to właśnie i przy ogniu też. I w przestrzeni i czasu to prawda, ludzie. O, o, o,
Ten.
Just bring my car back, man. I, I called this for another appointment.
Pieniądze przyjdą, o to się modlę, żeby pieniądze były dla każdego człowieka.
I think you want to be back here on time anyway. Look, I just want to get out the house, man.
Nie każdy człowiek wie, że pieniądze są ważne i czasem można, nie, nie, nie w każdym momencie możesz ich mieć na tyle, ile masz w drugim momencie, jednakże pieniądze są ważne.
This man on one. He feeling good. Uh-huh. But I'm trying to get my thing going too. But he want an umbrella house. Just bring my car back. He paid. Feeling good.
Nie wiem dlaczego, ale mnie tak podchwyciło, żeby tak coś nagrać. Żeby po prostu podzielić się ideą, co jakby nasze pieniądze były w sumie konceptem, który mogliśmy rozmawiać telepatii.
He hell. We ain't even tripping off them dominoes no more.
Telepatia pieniędzy.
Just bring the car back.
Jako takie śmieszne coś.